Cześć, witajcie w TheBBRcast vs Project Giana, albo Giana, nie wiem, jak to się czyta dokładnie. Jest to gra platformowa wydana, właściwie jeszcze nie wydana, jest to na razie wersja demo, przez niemieckie studio Black Forest. Klikniemy Start, żeby rozpocząć naszą rozgrywkę. Ciekawą rzeczą w tej grze jest to, że po prostu możemy się transformować, tak. Nie jak w Transformersach, no ale coś w tym stylu. Klikamy literkę, nie, sorry, klikamy spację i nagle nasza dziewczynka ma czerwone włosy albo różowe włosy i potrafi zamieniać się w kulę ognia, niszczyć wszystko w okolicy. Kierujemy strzałkami, pod A mamy takie podskakiwanie, skręceniem, coś ala jakiś dzwoneczek z bajek Disneya. S to jest zwykłe podskakiwanie, a D to kula ognia, która wszystko pali i niszczy w okolicy. Yeah! Szatan, yeah! No. No i fajną rzeczą odnośnie właśnie tej wersji dziewczynki, tej mrocznej, zło, jest to, że zajebista muzyka leci w tle. Tak jak wspomniałem wcześniej, gra na razie jest w wersji beta demo, więc troszeczkę bugów jest tutaj. Wcześniej znalazłem coś takiego, że jak coś się podskoczy odpowiednio, to się wylatuje niestety za całą planszę. Nie będę wam tego pokazywał, bo się wtedy nie da wrócić. Musiał uruchamiać nowa po grę, a mi się nie chce. Dobra. Musimy się zamienić w normalną dziewczynkę, ponieważ nie wszystkie elementy da się wykonywać, na przykład będąc w tej postaci. Trzeba się po prostu przełączać jakoś tak w miarę płynnie, żeby na przykład przeskoczyć z jednego miejsca na drugie, rozwalić innego potwora. Jak zapewne zauważyliście, oprócz tego, że dziewczynka zmienia wygląd, zmienia się też całe otoczenie. Mamy jakieś tam drzewa mroczne, potwory, to jakiś taki faun albo coś w tym stylu jest. I niestety, jeśli ja teraz na niego trafię w tej postaci, to zginę. Dlatego zamienimy się w zajebistą dziewczynkę. Zło! Wow! I zginąłem, kuźwa. <laughs> Akurat zrobiłem znak zła w powietrzu rękami i zapomniałem klikać. Jak jesteśmy w tej postaci, to nagle świat się robi piękny, wszędzie są kwiatuszki, drzewka. Nasze potwory już nie wyglądają tak strasznie. Tutaj akurat ten wygląda jak jakiś ptaszek, który właśnie spalił się. Amen! I zajebista muzyka. Ja lubię taką muzykę strasznie. Klikniemy spację, zamienimy się w tą nudną dziewczynkę i niczym jakiś Tinkerbell przeskoczymy, przelecimy na drugą stronę, chociaż nie, oj, so close, so close, was so fucking close. Dobra, spróbuję jeszcze raz. S, podskakujemy. Dobra, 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 lecimy. Co się trzeba dobrze wybić. Whee! No pięknie i z telemarkiem lądowania. Tutaj zbierzemy te i... Yeah! Gincie ciu niemyty, kurde no. Fajnie to jest. Fua!
Coś tam było? Nie ma nic. Miałem nadzieję na jakiś skarb. Jakiś kill-off. O, i to mi się podoba. Można bawić się w buldożera. No kurde, nie udało mi się. Nie, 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 nie. Kurde, no. Yeah, kurde, zajebiście to jest. Ui! Ło, ale zrobiłem zajebisty obrót. I co tutaj musimy zrobić? Aha, odbijać się po ścianach. Oj. Coś czuję, że mi to trochę czasu zajmie. Niestety. Oj, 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 oj. Mam to trzymać cały czas przycisk, czy jak on to będzie robiła? Aj! Oj, o, jej, jak jakiś pinball. Dobra, dobra, dobra. Tutaj jest znak zakazujący wchodzenia, bo coś się stanie. Więc... Dobra, rozwaliliśmy tego pięknego ptaszka, który nam ćwierkał, ćwierkał, ale wkurwiał. Zamienimy się w drugą dziewczynkę, bo widocznie nic się nie da zrobić. Pozbieramy tutaj wszystkie magiczne klejnociki. I będąc złym, spadniemy na dół. To totalnie mi przeszkadza. Dobra, dobra, dobra. Może po prostu najpierw przeskoczymy. Niech, kuźwa, no! Tu jest za dużo przycisków. Aż 7. <laughs> Bager, you are so lame. Dyrem. Wiadomo, ja nie jestem raczej targetem dla takich gier. Ja potrzebuję gry a la Sapper, albo jakiś Solitaire, Pasjans właściwie. Spróbujemy rozwalić to do góry. A, jej! 1, 2, 3, 4. Yes! Let's get ready to rumble! Dobra, musimy tutaj iść. Jej! Uhu! O, ale to było boskie. Jej! Spróbujmy rozwalić te pierdolone ptaki. <laughs> Dobre jest, dobre jest. Musimy się zamienić niestety w tego nudnego Tinkerbella, ale nie da się tam skoczyć w... Ach, dobra. Tam są jakieś głupie kwiatki. Tylko że... O! Dobrze, dobrze zrobiłem. Dobrze, dobrze. Skoczymy sobie tak, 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 to zbierzemy. Ej, uf, o, wo, wo, wo. Na szczęście nie udało mi się zginąć. Znaczy, udało mi się nie zginąć. Ach. Troszeczkę w pewnym sensie przypomina mi to Sonika. Też muszę tak biegać, znaczy musiałem biegać i zbierać monety, jak mi ktoś powiedział. Albo pierścienie, już teraz nie pamiętam. Wiem, że mi ktoś poprawił w Versusie. Były to albo pierścienie, albo monety, już teraz nie pamiętam dokładnie. Jak tam wejść? Trzeba iść do góry. Spróbujemy. No dalej.
Da się jakoś podskoczyć? Nie. No, jak tam wejść? Jak tam kuźwa wejść? Da się po tym skakać jakoś? Nie. O! No! Alright, yeah. Alright. I to? Przeszedłem planszę. Yeah, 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 yeah. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Szybciej. Trzeba drugą planszę rozpocząć. Ta czaszka tutaj bujająca się zajebista. Chciałem mieć coś takiego wiszącego w pokoju gdzieś pod tym żyrandolem. Fajnie by było. Dobra, level 2. No całkiem, całkiem... Oj! Co to kuźwa było? Chwila. A, bez sensu. Czyli muszę być w tym trybie, żeby nie zginąć. Da się tutaj podskoczyć jakoś? Da się, pięknie. Co to jest? O, Kasper! Kasper mi się tutaj spalił, kuźwa. Aha, aha. Tam jest kolejny jakiś cieć, kuźwa, który będzie próbował mnie zabić w trybie nudnym. Ja napiszę maila do twórców tej gry, żeby po prostu nazwali <clears throat> tryb tej dziewczynki trybem zajebistym, a tamtym trybem nudnym. Dobra, szybciej, do góry, do góry. Serduszko, nie wiem, po co on tutaj jest. Jakiś save point może był dziwny. Uuu. A ball of fire! Oj, to mnie też potrafi zabić. Kuźwa, no. Strasznie dużo ludzi tutaj chce, właściwie potworów mnie zabić. Ten pieprzony Kacperek. Chodź, come on, bitch, come on, come on, come on. Yay! You have changed into ball of fire. Co to kuźwa jest? Mam jakieś zajebiste myśli teraz? Nie. Taki slow motion raczej. Może mi się zdawało. Dobra, lecimy do przodu. Wow, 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 jej. Wow, wow. Trzeba być tutaj grzeczną dziewczynką. Przejść po tym wszystkim. To teraz wygląda bardziej jak Sonic. Ej, kuźwa, pieprzona woda. Uj, kurde no. No, ta woda mnie tutaj zabija jednak za każdym razem. Nech. Aj, a było tak bliziutko. Aaaa, kurde no. Ech, dobra, poczekamy na odpowiedni moment. Teraz.
Ej! Aj! Kurde no. Gry zręcznościowe. Coś, co Bager nie lubi i w czym nie jest dobry. A wyszło na to, że ja musiałem grać. Ej! Ajajajajajaj. A może teraz się uda. Jestem niczym jakaś balerina. Ej, kurde no. Ostatni raz spróbuję. Kurde no. Ach, jeszcze raz. A jak mi się teraz nie uda pierdolić po prostu i zakończymy w tym miejscu naszą grę. Jak ktoś będzie chciał. Ach, dobra. To będzie na tyle, bo kuźwa, ile jeszcze razy można ginąć. Ja nie jestem aż taki cierpliwy dzisiaj. Chciałem jeszcze zagrać w Minecrafta może, albo w Terrarię. Któż to wie. Ła, zginąłem. Dziękuję bardzo za uwagę w TheBBRcast vs Project Giana. Gra się zapowiada całkiem fajnie. Wkrótce się ukaże na Xboxa, PC i zapewne też Maca. Cena nie wiem jaka. Nie powinno być duży. Poniżej 50 zł zapewne. Także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Bye bye. Annyeong!